Pokażę, jak działa taka oczyszczalnia Biodisk. Ważne jest teraz to, że w tym miejscu mamy przepompownię, do której trafiają ścieki z całego osiedla. Tutaj mamy studzienkę rozprężną i teraz od tego punktu do tego punktu te ścieki dopływają i to wszystko trafia do tak zwanej komory pierwszej, czyli osadnika, który znajduje się tutaj pod spodem. Raz na kwartał powinna być oczyszczalnia wypompowywana. Ścieki od dołu trafiają potem rurą pod spodem do tej komory złoża. Ważnym elementem złoża tarczowego oczyszczalni Biodisk jest to, że tu jest taki kubeczek czerpakowy. Kubeczek, który podaje wodę z komory tej do komory kolejnej, która jest tam dalej. A teraz pokażę Wam serce oczyszczalni, czyli silnik. W tym przypadku silnik jest o mocy 370 W. Silnik, tak samo jak łożysko w tej pierwszej części oczyszczalni, powinien być smarowany. Tu się znajduje smarownica do silnika i jednocześnie tutaj do tego łożyska. Jest tak samo ustawiony jak w tej poprzedniej części. W tym przypadku mamy tutaj dodatkowy system przepompowania ścieków oczyszczonych, czyli generalnie to, co się znajduje tutaj pod nami w osadniku wtórnym, jest cyklicznie co 2 godziny przepompowane dosłownie przez 2 minuty do komory pierwszej i trafia to tą rurką tam do komory pierwszej.